No cześć! Jesteśmy dzisiaj na evencie MyClaire. Widzę tutaj kilka gwiazd, których już poznałem, ale jeszcze kilka, które nie poznałem, więc chodźmy razem ze mną i poznajmy je. Kochani, no i pierwszy wywiad oczywiście zrobimy z Asią Jarmołowicz. Chodźmy, znajdźmy ją, mam dla niej super prezent. Asia! No gratuluję, Jezu Święty, twój event dzisiaj!
Fajnie, że masz te kwiaty. Ukradłeś czy twoje?
Ja dla ciebie... Nie, kupiłem ci, tam babcia sprzedawała tam na dole.
Bardzo ci dziękuję.
Proszę bardzo.
Złodziej.
Na cześć czego my dzisiaj tutaj wszyscy się zebraliśmy się?
Kochani, zebraliśmy się na cześć, przepraszam, odłożę te piękne kwiaty od pani z dołu. Jak wyglądam, powiedz mi operator. Daj mi mikrofon. Kochani, zebraliśmy się dzisiaj tu przy okazji nowej premiery kolekcji marki MyClaire, którą to, jak już wcześniej opowiadałam, jestem ambasadorką, żeby pokazać naszym wspaniałym, topowym klientkom, ale nie tylko klientkom, też artystom, osobom z show biznesu, naszą nową kolekcję. Mamy lny, mamy piękne, przepiękne nowe kolory, takie żywe, takie letnie, takie dla każdego. No może nie dla ciebie, ale... <laughs> No, bo ty jesteś...
Czemu ona w każdym wywiadzie jedzie po mnie? Po prostu <laughs> cały czas.
Ale cały czas mnie kochasz, nie? I to jest niesamowite.
No właśnie, co ty robisz ze mną?
<laughs> No. Także mała poprawka dla Willego też coś się znajdzie, bo to jest nasz ulubiony klient. Nie no, ubieramy też artystów.
Ja nie wiem, dlaczego mnie nie ma na tej liście, kogo wy ubieraliście jeszcze.
No. Ubierzemy, obiecuję.
Ty jesteś dość bardzo konkurencyjno mocna na tym rynku. Jak ci to się udaje?
Tak. Myślę, że po prostu to, że idziemy w prostotę i w taką trochę nonszalancję, to jest przepis na wszystko. I przede wszystkim mamy markę, którą tworzą same kobiety. Kobiety to jest taka siła, o której nie macie pojęcia.
Wejdź za mnie, proszę.
No, wiecie co, to nie jest pierwszy raz, kiedy ktoś mnie prosi o rękę, także czy ja mam za ciebie wyjść? A gdzie zrobimy ślub? To jest dla mnie ważne.
Tutaj.
To niestety muszę ci odmówić, wstań. Willy próbuje na każdym evencie za mnie wyjść, ale spokojnie.
Tak?
W końcu będzie taki moment, że no już będę na takim głodzie, że wyjdę za ciebie, obiecuję.
No poznajmy się, jestem Willy.
Jestem Marta.
Dlaczego ty jesteś gwiazdą w Polsce?
Dobrze, jestem Klaudią z Rancza, najbardziej popularnego serialu w tym kraju. A i jeszcze M jak Miłość. Jestem tą złą w M jak Miłość, która próbowała zniszczyć małżeństwo Anny Muchy.
Ale pamiętasz ten dzień, kiedy zaczęli cię ludzie rozpoznawać?
Tak, ale to było bardzo stopniowe, ponieważ ja w serialu Ranczo grałam taką nastolatkę, która się w kółko zmienia, zmienia swój wizerunek, zmienia kolor włosów, ubranie, styl, subkultury. W związku z tym, nawet jak ten serial był bardzo, bardzo popularny, To bardzo wiele osób mnie nie rozpoznawało, ponieważ ja nigdy nie wyglądałam tak, jak wyglądam naturalnie, bo zawsze miałam albo rude włosy, albo miałam irokezy, albo byłam jakoś poprzebierana, więc bardzo często byłam rozpoznawalna po głosie i to mi się do dzisiaj zdarza.
A powiedz mi, jaka była twoja pierwsza praca w Polsce?
Ja miałam takie szczęście, że już na pierwszym roku studiów w Akademii Teatralnej dostałam główną rolę w filmie i powiedz to Gabi, nikt go nie zobaczył.
Jak się nazywał film?
<laughs> Mi się nogi trzęsły, miałam zwaty. <laughs>
A dlaczego nikt go nie oglądał?
Bo to była taka produkcja trochę nieudana, trochę nieudany film, trochę za małe pieniądze i jakoś tak przeszedł bez echa.
Ja chciałbym wiedzieć, jakie ty masz pierwsze zdjęcie zrobione na swój telefon.
Wiesz, ja już jestem w tym wieku.
Zrobić o tak. Ja też jestem w twoim wieku.
Nie jesteś w moim wieku.
Jestem.
Zapewniam cię.
Ile ty masz lat?
Teraz uwaga, sprawdzian z matematyki. Jestem rocznik 81.
30.
Cieszę się, że jesteś taki zły z matematyki.
Tak?
<laughs>
O, to jest selfie?
Tak.
To jesteś ty?
Tak.
Jaką miałaś najmniejszą kwotę, którą udało ci się zarobić za miesiąc?
Wiesz co, nie pamiętam kwoty, bo to już było dosyć właśnie dawno. Mogę tylko przytoczyć historię właśnie, jak podpisywałam umowę właśnie na swój pierwszy film. I pamiętam moją rozmowę z producentem, którego serdecznie pozdrawiam, ponieważ nie zobaczyłam do dzisiaj reszty pieniędzy. I to, no jak widać, podał mi kwotę.
A tak można?
Wydawało mi się wtedy, że to jest duża. Zapytał mnie, czy mam swoją agentkę i kto jest moją agentką. Ja powiedziałam, że nie, nie mam swojej agentki i już na umowie była dużo mniejsza kwota <laughs> rozłożona na raty, po czym część pieniędzy miałam dostać po zwrocie za film, jeżeli się okaże sukcesem. Nie okazał się <laughs> sukcesem, więc właściwie całą rolę w filmie zagrałam za pół dnia zdjęciowego normalnie.
Czyli ile?
To było jakieś 500 złotych.
No co ty? Mój program jest droższy. <laughs>
No tak, ale to był, wiesz, poczekaj, to był 2002 rok.
Testujemy catering MyClaire. Przede wszystkim burger, dużo mięsa. Mhm. Powiem wam, że to jest nawet dobre. Więc Mikołaj, wyłączaj kamerę, ja będę się częstował. Tu możesz jeść za darmo.
<laughs> Wow.
To jest catering.
Wow.
Ty myślisz, dlaczego ja chodzę na te eventy?
<laughs> Ja wiem, Willy. Czytnik.
Aniu, zobacz, jak ja jestem szczęśliwy ciebie widzieć. To jest dla ciebie.
Boże, dziękuję.
Aśka opłaciła, a ja rozdaję, więc spoko, co?
Wspaniale.
Jaka to była twoja pierwsza w życiu randka?
I to była pierwsza klasa podstawówki. Może druga. <laughs> Nie, też żartuję. Pamiętam mojego takiego pierwszego prawdziwego chłopaka, z którym się całowałam.
Anna Obrt się całowała z chłopakiem. Kiedy to było?
<laughs> Chyba miałam 15.
15 lat.
Chyba.
O, to on może pójść do więzienia, jak on ma na imię?
No.
Jego to...
Przestań! No błagam cię. Ty kiedy się całowałeś, hej?
Ja zawsze. Jesteś na MyClaire i co cię łączy to z tymi garniturami? Przecież ty jesteś zawsze w sukienkach, taka, jesteś taka romantyczna.
No nie, o przepraszam. Raz miałam na sobie garnitur MyClaire na jednej z premier i to dosyć niedawno. Bardzo mi się podobają projekty, bardzo mi się podoba wykonanie garniturów, są naprawdę z wielką klasą, a poza tym prywatnie przyjaźnię się tutaj z Joanną Jarmołowicz i z Carmen.
Tak? A kto to jest? To jest jakaś gwiazda?
<laughs> Czekaj, kto to jest? Jezu, zapomniałam. Czekaj, ona chyba salową jest w jakimś serialu.
Ja nie wiem, coś dziwnego. <laughs> Pytam o rider gwiazd. Na przykład, gdyby ktoś cię chciał zaprosić do filmu, co ma ci zaoferować, żebyś ty się zgodziła?
Ojej.
Oprócz oczywiście fajnej roli w tym filmie.
No nie wiem, że musi być jakieś miejsce do odpoczynku dla aktora, musi być catering, no to są podstawy, tak? Projekt jest dla mnie wtedy fajny, jeżeli po pierwsze są fajni ludzie, którzy przy nim pracują, ale też oczywiście gaża. To jest to, no bo ja nie wydziwiam, ja nie mam jakiejś tam, że musi być taka woda, nie może być tamta, albo wiesz, no.
Telefon dajesz swój. Ja chcę zobaczyć twoje pierwsze zdjęcie na twoim telefonie zrobione.
O Jezus, uwaga.
Pokazuję.
To jestem ja i Aneta Todorczuk w spektaklu w Teatrze Studio Buffo Karuzela Marzeń.
Ale czekaj, ty byłaś brunetką kiedyś?
No ja jestem brunetką, no tu miałam perukę czarną, ale generalnie ja byłam brunetką.
A.
Się rozjaśniałam, byłam blondynką w szkole teatralnej, ale potem po szkole się postanowiłam powrócić do natury, a potem postanowiłam, ponieważ nie mogłam dostać pracy jako brunetka, to się przefarbowałam na jasne, bo cały czas słyszałam, że tak to do Wenezueli albo brazylijski serial, to proszę. No więc zrobiłam się na blondynkę. To jest w ogóle paradoks, bo potem wygrałam casting do M jak Miłość, gdzie grałam Sandrę i wzięłam na ten casting czarną perukę i właśnie dzięki tej czarnej peruce ten casting wygrałam. I grałam potem 3 lata w peruce czarnej, więc mój blond był w ogóle bez sensu. To byłam ja.
Kochani, tylko w moim programie grzebamy w telefonach gwiazd.
Ekskluzywnie. Grzebamy. Grzebiemy. Grzebiemy.
Jestem Willy.
Jestem pan lektor.
Ty masz takie imię w paszporcie, czy...
Nie, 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 Bartek.
Dlaczego ty jesteś gwiazdą w Polsce?
Mam nadzieję, że w Polsce przyszła moda na intelekt.
A z czego ludzie cię kojarzą? Dlaczego masz swoich fanów?
Kojarzą mnie z komentarzy, kojarzą mnie ze spostrzeżeń, kojarzą mnie z tego, że trochę inaczej patrzę na życie i staram się mieć tak zdroworozsądkowo wyrąbane na system.
A czy to prawda, że ja słyszę twój głos w Hotel Paradise?
Tak, to właśnie tam.
A czy to prawda, że odchodzisz z firmy, która produkuje Hotel Paradise?
Ja bardzo lubię i szanuję tą firmę i no, tyle chciałbym na razie powiedzieć.
Jak ludzie rezygnują z czegoś wielkiego, to znaczy, że czeka na nich coś jeszcze większego.
Ja lubię, jak się dużo dzieje, lubię, jak są przygody, lubię nowe, nowe wyzwania i jeżeli widzę, że nadchodzi czas na nowe wyzwania, to je po prostu podnoszę z ziemi, odkurzam, wkładam do kieszeni i biegnę dalej z nimi. Popatrz, ja mam siwą brodę, a 25 lat dopiero.
Ja też mam, tylko się golę.
Bardzo ładnie ci to wychodzi. Ja widzę, wszędzie, Willy, się golisz.
Tak.
Ale nie martw się, nadejdzie okres dojrzewania, w różnych zabawnych miejscach zaczną ci rosnąć włosy. Wszystko, wszystko, Willy, przed tobą jest.
O, super. Świetnie. Kochani, no przede wszystkim Paulina Gałązka. Na każdym po prostu plakacie, w każdym kinie, w każdym filmie, w każda premiera. Kiedy ty się uspokoisz?
No ja już się uspokajam, już nie mogę mówić o projektach, które nadchodzą, nad którymi pracuję, więc już się uspokajam.
No ale przecież pracujesz wciąż nad projektami, czyli jeszcze będziesz, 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 będziesz.
Tak, ale moja następna premiera dopiero na jesień. Mhm.
A masz już jakieś plany na lato?
Oczywiście, oprócz pracy, kierunek Hiszpania.
Z kimś czy sama?
A z kimś?
A z kimś?
A nie powiem.
A potrzebujesz asystenta tam?
Nie.
A kiedy ja za darmo polecę do Hiszpanii?
Ojej, nie wiem, ale ja też nie będę leciała za darmo.
Nie będziesz? Jestem bardzo ciekawy, jakie ty masz pierwsze zdjęcie zrobione na swój telefon.
O nie.
Nie masz żadnej intymnej fotografii tutaj?
Gdybym miała, to bym tak nie pokazywała. Ale to jest zachowane, czyli to nie jest zrobione. To jest pan Kleks, czyli Piotr Fronczewski w tej roli. O, to jest pierwsze zrobione przeze mnie.
O, pokazuj. Super, porozmawialiśmy, zajrzyłem w twój telefon.
Ja sama się zdziwiłam tymi odkryciami, słuchajcie, ale jednak zachowane na telefonie pana Kleksa w tej roli Piotr Fronczewski. Bardzo ciekawe, dlaczego tam jest.
Mnie na tapetę.
Ale nie, bo wtedy musiałabym mojego pieska usunąć z tapety.
No ale ja jestem lepiej niż piesek. Nie! Mua. Dzięki. Ja jestem Willy w ogóle.
Magda.
Dlaczego ty jesteś gwiazdą?
Słuchaj, każdy jest gwiazdą. Podobno każdy ma swoje 5 minut. Ja chyba też jakoś Miałam w pewnym momencie swoje 5 minut, więc wykorzystałam. I dla mnie takim największym sukcesem jest nakręcenie filmu z Ewą Ewart bez retuszu, w której jestem główną bohaterką. To jest film o przyjaźni, o miłości, o wsparciu. Można go zobaczyć na offplay.pl.
A Magdo, a powiedz mi, jak to być gwiazdą w Polsce?
Ja się nie czuję gwiazdą. Ja pracuję z gwiazdami. Mam fajną pracę, bo jestem makijażystką.
Jaka była twoja pierwsza praca w Polsce, którą podjęłaś, za którą dostałaś pieniędzy?
Praca z Asią Horodyńską. Taką sesję zdjęciową, reklamową i to była pierwsza moja praca z gwiazdą w Polsce, bo wiele lat mieszkałam w Londynie i tam pracowałam i z Victorią Beckham, z Madonną miałam okazję pracować, a potem przyjechałam do Polski i też pracuję z gwiazdami.
Opowiedz o swojej najśmieszniejszej pracy w Polsce.
Przypominam sobie taką historię, jak przyjechałam do Polski, ja nie znałam tego polskiego show biznesu. I zadzwonił mój agent i powiedział, że mam sesję z Agurolą. A ja myślałam, że to jest Aguilera i ja tak się ucieszyłam, bo to piękna kobieta. I przyszłam na sesję, spotkałam właśnie Agurolę czekającą na make-up i mówię, że tak się cieszę, bo tyle lat mieszkałam w Londynie, nie miałam okazji pracować z Aguilerą, a tutaj będę pracowała z tą piękną kobietą. A on mówi, ale czy ty na pewno będziesz pracowała z Aguilerą, nie Agurolą? <laughs> Także rzeczywiście zabawna historia.
Czekaj, ja spróbuję. To bardzo pyszne. A ty to robiłeś? Nie. Bardzo pyszne, naprawdę. A weź mi tu jeszcze jeden tak. Dziękuję ci bardzo. Jak ty się nazywasz?
Karola Grzesik.
Ja jestem Willy.
Miło cię poznać. Możesz mi mówić Kiki.
Bardzo miło. Dlaczego ty jesteś w Polsce znaną osobą?
Może troszeczkę wstyd się przyznać, ale dlatego, że moja mama jest dosyć znaną osobą i dzięki niej jestem kim jestem i zdaje mi się, że mam dosyć wybujałą kreatywność. Jestem bardzo otwartą osobą. Uważam, że reprezentuję coś jednak sobą w dzisiejszych czasach, kiedy oryginalność jest cechą na wagę złota, ale nie możemy popadać w taką sytuację, w której oryginalność się zlewa. Bo każdy jest oryginalny i później to po prostu się zlewa, jest jedna wielka szara masa. Bardzo lubię siebie za to, że umiem się wyrazić poprzez ubrania, poprzez wygląd i makijaż, cokolwiek.
A jak byłaś małą dziewczynką, to w co lubiłaś się bawić?
Okej. Lubiłam Hot Wheelsy, <laughs> lubiłam autka, lubiłam się wytaplać w błocie, lubiłam łazić po drzewach i krzakach. No ja jestem raczej tym dzieckiem buszu. <laughs> Chociaż tam raz na jakiś czas się zdarzyło, że podkradałam mamie kosmetyki i były to całkiem drogie kosmetyki i później na mnie krzyczała, że <laughs> cóż to zrobiłam.
Tak? Bardzo lubię twoją mamę.
Ja też ją lubię.
Znam.
<laughs>
A powiedz mi, czy pamiętasz swoją pierwszą miłość?
Oj, pamiętam mojego pierwszego chłopaka, moją pierwszą miłość poznałam w szkole tak naprawdę, no bo chyba zawsze pierwszą miłość się poznaje w szkole. Byłam z nim 4 lata. Były to niesamowite 4 lata, jestem mu bardzo wdzięczna za ten rozwój, który mi zaoferował i uważam, że on jest niesamowicie ambitnym człowiekiem, ale niestety nasze drogi się rozeszły, ponieważ wraz z wiekiem uznałam, że moje priorytety w życiu zaczęły się zmieniać i mieliśmy troszeczkę inny pogląd na świat. Ale ja mu jestem bardzo wdzięczna i życzę mu powodzenia i uważam, że każdy związek powinien się tak kończyć.
No i widzisz, jak świetnie ci poszło? Tak się stresowała, a tu raz wszystko powiedziała w ogóle bez żadnego błędu. Dziękuję bardzo.
W ogóle jaką masz spoko stylówę.
A dziękuję ci bardzo. Super w ogóle guziki.
A dziękuję.
Bardzo kreatywne.
Fajne, nie? Super.
No.
No właśnie moja mama zaprojektowała tą kreację, więc
Twoja mama. Mamo, ja też chcę marynarkę.
musisz uszyć marynarkę.
Kochani, ten event się skończył, ale mój program wciąż trwa. Ja wciąż was kocham i zapraszam na kolejne odcinki. Pa, pa!